Siema mordeczki, z tej strony JANEXOWSKI, a to jest odcinek z promowaniem i subskrypcją. Komu dać suba i promo. Miesiąc się skończył, styczeń, więc pierwsze kręcenie. Mam nadzieję, że się nikt nie obrazi, jeśli na niego nie wylosuję. Jeszcze chciałem powiedzieć, że jeśli ktoś wygrał, to go z tego koła usuwam, ale to mogę... Usuwam go, ale jeśli napiszę pod tym filmikiem znowu, chyba tam było hashtag promo, przecinek hashtag sub, albo na odwrót, po prostu jeśli znowu to napiszę pod tym filmikiem, to go dodam, a ci, którzy nie wygrali, nadal będą mieli szansę, ich nie usunę. I co? Ale tym razem, jeśli ktoś chce zostać promowany i żebym dał mu suba, to zmieniam leciutko zasady i trzeba jeszcze zasubskrybować wraz z dzwoneczkiem mój kanał i dać lajka pod filmikiem, na którym no napiszecie hashtag promo, przecinek hashtag sub. Dobra, nie będę przedłużał. Zakręćmy. Uwaga, uwaga, a wygrał? Wygrał enti, więc wielkie gratulacje. Link do jego kanału zamieszczę w opisie. Mam nadzieję tylko, że dobrze właśnie dobrze przeczytałem, wszystko dobrze napisałem. Jak źle, to poprawcie mnie w komentarzu. I co? Widzimy się już na YouTubie. Okej, już jesteśmy. Ogólnie zmieniłem sobie też baner i awatara, więc lepsze zmiany, zmiany na lepsze. Teraz tu zastopujemy, żeby nie było takiego odgłosu. Głosu wchodzimy w komentarze i szukamy tego komentarza. Eryk Ty enti. Chyba dobrze napisałem. Wchodzimy. I tak. Ja już tu obejrzałem kilka filmików. Oczywiście to nie jest jakoś ustawiane, tylko obejrzałem kilka filmików, żeby wiedzieć, jak go zapromować. Subskrybuję i dzwoneczek jest. Więc tak, ogólnie fajne filmy są tu. Zobaczcie sobie jakiś początek. Na razie dwa tylko, chyba. Tak, dwa. W tym taki jeden, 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 w którym nic się nie dzieje.
Chyba jakąś nazwę. Dam mu łapkę w górę. Napiszę mu jeszcze w komentarzu. Siemka. Wygrałeś konkurs o suba i o promo. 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 Gratulacje. Ok. Więc tak jak mówiłem, bardzo fajne filmiki, znaczy można powiedzieć o jednym tylko filmiku. Fajny filmik, 14 minut, tylko nie wiem, co to za gra, jak ktoś wie, to może mi napisać.
Pozmieniam sobie
Mówi tutaj, mówi.
kolor. Więc dobra, zrobię cięcie i jak ktoś stworzy
No, obejrzcie sobie. Informacje, 12 wyświetleń, ogólnie ma 18 marca, 11, tak, 11, czekajcie, 11 subskrypcji. I co? Wchodzimy znowu na koło. Ok, znowu tu jesteśmy i trzeba już go usunąć z naszej tej enti. Usunięty i teraz tylko dwie osoby są. Oczywiście możecie nadal pisać w komentarzu hashtag sub versus, nie versus, przecinek, hashtag promo i wtedy po prostu was tu zapisuję. I co? Mam nadzieję, że ktoś napisze, subskrybujcie mój kanał wraz z dzwoneczkiem. Pamiętajcie o zmianie zasad, że zmieniłem zasady, trzeba teraz mnie, żebym napisał, zapisał was tutaj w kole, trzeba mnie zasubskrybować wraz z dzwoneczkiem i co? Cześć!